30 stycznia 1933 roku. Adolf Hitler zostaje mianowany kanclerzem Niemiec, co oznacza koniec niemieckiej demokracji. Kierując się rasistowskimi i autorytarnymi ideami, naziści znoszą podstawowe wolności i dążą do stworzenia społeczności, która zjednoczyłaby wszystkie klasy społeczne i regiony Niemiec pod przywództwem jednego Führera. Trzecia Rzesza szybko staje się państwem policyjnym, w którym obywatele są narażeni na bezpodstawne aresztowania i więzienie. Nazistom skutecznie udaje się wykorzystać propagandę, by zdobyć poparcie milionów Niemców, niezbędne do rozpętania prześladowań, wojny, a w końcu masowego ludobójstwa. W ramach represyjnej polityki tworzą obozy koncentracyjne, w których przetrzymywani są prawdziwi i domniemani wrogowie państwa. Głównym administratorem tych obozów i kluczową postacią w realizacji ostatecznego rozwiązania, czyli ludobójstwa europejskich Żydów, jest Oswald Pohl. Oswald Ludwig Pohl, piąte z ośmiorga dzieci kowala, przyszedł na świat 30 czerwca 1892 roku w Duisburgu, wówczas jeszcze w granicach Cesarstwa Niemieckiego. Po ukończeniu szkoły w 1912 roku został zawodowym żołnierzem niemieckiej marynarki wojennej, szkoląc się nie tylko w Niemczech, ale także na Karaibach i w Azji Południowo-Wschodniej. Podczas I wojny światowej, która rozpoczęła się 28 lipca 1914 roku, Pohl służył w regionie Morza Bałtyckiego i wzdłuż wybrzeża Flandrii, gdzie za swoją służbę otrzymał Żelazny Krzyż drugiej klasy. W kwietniu 1918 roku rozpoczął naukę w Szkole Marynarki Wojennej, gdzie został kasjerem okrętowym. Jeszcze w tym samym roku poślubił Margaretę Lehmann. Pierwsza wojna światowa zakończyła się klęską Niemiec 11 listopada 1918 roku. Następnie Pohl uczestniczył w kursach w szkole handlowej i rozpoczął studia prawnicze oraz teorię państwa na Uniwersytecie w Kilonii. Jednak porzucił studia i na krótko wstąpił do Freikorps. Te prawicowe bojówki paramilitarne walczyły z komunistami i innymi grupami, które uważały za odpowiedzialne za klęskę Niemiec. W marcu 1920 roku Pohl wziął udział w nieudanym puczu Kappa, próbie zamachu stanu przeciwko rządowi Niemiec, która miała miejsce w Berlinie 13 marca. Celem zamachu stanu było obalenie niemieckiej rewolucji z lat 1918-1919, obalenie Demokratycznej Republiki Weimarskiej i ustanowienie autokratycznego rządu. W 1922 roku Pohl wstąpił do NSDAP, a gdy partia została tymczasowo zdelegalizowana, ponownie dołączył do niej 4 lata później.
Jego zaangażowanie w ruch było niekwestionowane, co potwierdził później mówiąc: „Byłem narodowym socjalistą, zanim narodowy socjalizm powstał”. W 1925 roku Pohl został członkiem SA, czyli Sturmabteilung, nazistowskiej formacji paramilitarnej znanej również jako szturmowcy lub brunatne koszule ze względu na kolor mundurów. W latach 1925-1927 Pohl pełnił funkcję lokalnego przywódcy NSDAP, a także działał jako przywódca SA w mieście Swinemünde. Później przyczynił się do utworzenia i kierowania oddziałami morskimi SA w Kilonii. Ponadto Pohl zajmował stanowiska kierownicze w Hitlerjugend i na początku lat 30. został radnym miejskim. 30 stycznia 1933 roku Adolf Hitler został mianowany kanclerzem Niemiec przez prezydenta Paula von Hindenburga. Talent organizacyjny Pohla zwrócił uwagę Heinricha Himmlera, szefa SS, który chciał go zwerbować z SA. Na początku lutego 1934 roku Pohl przeniósł się do SS, zobowiązując się do wiernej służby Himmlerowi i szybko piął się po szczeblach kariery dzięki swojej bezwzględności i niezachwianej lojalności. Przydzielony do sztabu Himmlera wkrótce został szefem administracji w Głównym Urzędzie SS. Z czasem zakres obowiązków Pohla rozszerzył się o nadzór nad systemem obozów koncentracyjnych, ponieważ mieszkał w pobliżu obozu w Dachau i regularnie przeprowadzał tam inspekcje. W styczniu 1937 roku Himmler powierzył Pohlowi nadzór nad wszystkimi projektami budowlanymi SS, rozszerzając tym samym zakres jego obowiązków. W połowie lat 30. XX wieku, gdy system obozów koncentracyjnych nabierał kształtu, Pohl już wtedy zauważył możliwości gospodarcze związane z pracą przymusową, które reżim nazistowski wykorzystał dla własnych zysków. Wkrótce po aneksji Austrii przez Niemcy w marcu 1938 roku towarzyszył Himmlerowi w podróży do małego miasteczka Mauthausen. To właśnie tam zapadła decyzja, by niemieckie przedsiębiorstwo ziemi i kamienia Deutsche Erd- und Steinwerke GmbH, kontrolowane przez SS, rozpoczęło wydobycie granitu z wykorzystaniem więźniów obozów koncentracyjnych jako niewolniczej siły roboczej. Impulsem do rozbudowy inicjatyw budowlanych SS była megalomania Hitlera, jego obsesyjne wizje monumentalnych miast i pomników, które miały wyrastać wraz z ekspansją Rzeszy.
Druga wojna światowa rozpoczęła się 1 września 1939 roku, kiedy nazistowskie Niemcy napadły na Polskę. W styczniu 1942 roku Pohl został szefem Głównego Urzędu Gospodarczego i Administracyjnego SS, co czyniło go odpowiedzialnym za wszystkie obozy koncentracyjne, ich budowę, wyposażenie, więźniów i ekonomiczną eksploatację przymusowej siły roboczej. W kwietniu 1942 roku awansował do stopnia SS Obergruppenführera, odpowiadającego stopniowi generała broni w Armii Polskiej. Ponadto Pohl został generałem Waffen-SS, wojskowej formacji SS. Zaraz po Himmlerze i Reinhardzie Heydrichu, szefie nazistowskiej tajnej policji, stał się trzecią, najpotężniejszą postacią w SS. Jednak podczas gdy Himmler nigdy nie miał pełnej kontroli nad inteligentnym i niezależnym Heydrichem, Pohl bezwarunkowo akceptował przywództwo Himmlera. Chociaż Pohl był agresywny i wymagający wobec swoich podwładnych oraz członków partii i rządu, każde życzenie Himmlera traktował jako rozkaz i nie pozwalał na krytykę swojego szefa. Władza Pohla obejmowała całą administrację i sieć zaopatrzeniową Waffen-SS. Kontrolował 20 obozów koncentracyjnych i 165 obozów pracy. Kierował wszystkimi projektami budowlanymi SS i policji oraz nadzorował wszystkie przedsięwzięcia gospodarcze SS. W tej roli Pohl zapewnił sobie kluczową pozycję w ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej, ponieważ został również odpowiedzialny za inspekcję obozów koncentracyjnych, nadzorując cały system obozowy. Latem 1942 roku zastąpił prawie 1/3 wszystkich komendantów obozów koncentracyjnych, dążąc do dalszego wykorzystywania więźniów przy produkcji zbrojeniowej zgodnie z zasadą zagłady przez pracę. W rozkazie z dnia 30 kwietnia 1942 roku Pohl wydał następującą dyrektywę. Za rozmieszczenie siły roboczej odpowiada wyłącznie komendant obozu. Praca ta musi być wyczerpująca w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu, aby osiągnąć jak najwyższą wydajność. Godziny pracy nie podlegają żadnym ograniczeniom. Zabrania się czasochłonnych marszów i przerw na samodzielne spożywanie posiłków. Pomimo oczywistego celu, jakim było wykorzystanie więźniów obozów koncentracyjnych do produkcji w rozwijającym się przemyśle SS, rola Pohla była również kształtowana przez ideologiczne nakazy wyzysku i eksterminacji rasowej. Przykładowo, Pohl odmówił zwiększania racji żywnościowych dla głodujących więźniów pracujących w kamieniołomach w obozie koncentracyjnym Gross-Rosen, nawet gdy skargi administracyjne domagały się zapewnienia im większej ilości pożywienia.
Pomimo swojego bezwzględnego zaangażowania w eksterminację poprzez pracę, Pohl paradoksalnie skarżył się na śmierć około 70 610 spośród 136 870 nowych więźniów obozów koncentracyjnych w okresie od czerwca do listopada 1942 roku, twierdząc, że straty te hamują wydajność zakładów zbrojeniowych. Od lipca 1942 do marca 1943 roku Pohl był członkiem nazistowskiego Reichstagu, niemieckiego parlamentu pod dyktaturą Hitlera po przejęciu mandatu Reinharda Heydricha, zamordowanego w czerwcu 1942 roku. Musiał jednak zrezygnować z mandatu, gdyż jego rozległe obowiązki w sferze gospodarczej uznano za nie do pogodzenia z funkcją poselską. W grudniu 1942 roku, 6 lat po rozwodzie z pierwszą żoną Margaretę, Pohl poślubił Eleonorę von Brüning, zagorzałą nazistkę i zbankrutowaną wdowę po niemieckim przemysłowcu Ernstu Rüdigerze von Brüningu, która była od niego starsza o 29 lat. Pohl adoptował jej dwoje dzieci, a rodzina zamieszkała w rodzinnej posiadłości Brüningów w Bawarii, którą do 1945 roku wielokrotnie remontowali więźniowie obozów koncentracyjnych, posiadający doświadczenie w pracy fizycznej. W 1943 roku Pohl utworzył spółkę Ostindustrie GmbH, której celem było grabienie żydowskiego mienia oraz dalsze wykorzystywanie więźniów obozów koncentracyjnych jako siły roboczej. Jego wpływy wykraczały poza administrację gospodarczą i bezpośrednio wpływały na realizację polityki masowej eksterminacji. Wiosną 1944 roku Pohl interweniował, gdy eksterminacja węgierskich Żydów w Auschwitz-Birkenau utknęła w martwym miejscu, głównie z powodu ograniczeń logistycznych, zmian w kierownictwie i wewnętrznych walk o władzę w SS. Między 15 maja a 9 lipca 1944 roku około 437 tysięcy Żydów zostało deportowanych z Węgier 147 pociągami, a około 420 tysięcy z nich wysłano do ośrodka zagłady Auschwitz-Birkenau. Ta szybka, masowa deportacja przytłoczyła infrastrukturę transportową i eksterminacyjną. Zatory kolejowe, spotęgowane przez bombardowania aliantów i konkurencyjne priorytety wojskowe, spowodowały opóźnienia w procesie deportacji. Ponadto wewnętrzne debaty wśród nazistowskich przywódców, dotyczące w szczególności tego, czy kontynuować eksterminację na pełną skalę, czy też przejść do wykorzystywania żydowskich więźniów jako siły roboczej, tymczasowo spowolniły działania.
W maju 1944 roku Heinrich Himmler zwolnił komendanta Auschwitz, Artura Liebehenschela, co jeszcze bardziej dezorganizowało administrację obozu. Aby przywrócić wydajność, Pohl, który pół roku wcześniej przeniósł Rudolfa Hössa do Głównego Urzędu Gospodarczego i Administracyjnego SS, wysłał go z powrotem do Auschwitz na okres od maja do lipca 1944 roku jako starszego komendanta obozu, aby nadzorował płynną realizację operacji eksterminacji. W tym okresie około 330 tysięcy z 420 tysięcy węgierskich Żydów zostało zamordowanych gazem trującym natychmiast po przybyciu do Auschwitz-Birkenau. Poza śmiercionośną pracą przymusową więźniów obozów koncentracyjnych, Pohl, jako pan nad setkami tysięcy więźniów obozów, ponosił główną odpowiedzialność za radykalne wyzyskiwanie i wykorzystywanie więźniów, od konfiskaty ich kosztowności po usuwanie złotych zębów i obcinanie włosów. Ludzki materiał miał być efektywnie i maksymalnie wykorzystywany w tym procesie, a Pohl posunął się nawet do wyliczania wartości pracy niewolniczej. W sumie średnia długość życia więźnia obozu koncentracyjnego wynosiła 9 miesięcy lub mniej, a jego wartość szacowano na 1630 marek niemieckich, co odpowiada dzisiejszej wartości 15 650 dolarów amerykańskich. Wśród dóbr zrabowanych podczas deportacji i masowych mordów znalazła się odzież, biżuteria i inne aktywa, takie jak waluta zagraniczna i złoto. Zachował się list do Heinricha Himmlera, zawierający spis ponad 100 tysięcy zegarków, a także tysięcy piór wiecznych i podobnych przedmiotów, które zostały celowo oznaczone jako żydowska kontrabanda, aby ukryć ich pochodzenie. Po zakończeniu II wojny światowej w 1945 roku Oswald Pohl początkowo ukrywał się. Najpierw w Górnej Bawarii, a później w pobliżu Bremy. Przebrany za robotnika rolnego, został ostatecznie schwytany przez wojska brytyjskie w maju 1946 roku. Wkrótce potem Pohl został przeniesiony do Norymbergi, gdzie do grudnia przeszedł ponad 50 przesłuchań. Od 13 stycznia 1947 roku Oswald Pohl był sądzony w tzw. procesie Pohla, czwartym z 12 procesów wojskowych znany jako tzw. późniejsze procesy norymberskie za zbrodnie wojenne, które władze amerykańskie przeprowadziły w swojej strefie okupacyjnej w Niemczech, w Norymberdze po zakończeniu II wojny światowej. Proces Pohla odbył się w Pałacu Sprawiedliwości w Norymberdze przeciwko Oswaldowi Pohlowi i 17 innym oficerom SS zatrudnionym w Głównym Urzędzie Gospodarczym i Administracyjnym SS. Głównym zarzutem przeciwko nim było aktywne uczestnictwo w ostatecznym rozwiązaniu i kierowanie nim.
Podczas postępowania Pohl oskarżył prokuraturę o to, że jest zdominowana przez przedstawicieli Żydów i kierowana zemstą oraz ślepą nienawiścią. Chociaż nie zaprzeczył, że wiedział o Holokauście, twierdził, że deportacja i eksterminacja Żydów nigdy nie była jego inicjatywą. Według niego był jedynie kozłem ofiarnym, skazanym dlatego, że inni uniknęli sprawiedliwości, popełniając samobójstwo lub zapewnili sobie wolność, występując jako informatorzy przeciwko niemu. Twierdził również, że przez 33 lata służył ojczyźnie z honorem i utrzymywał, że nie jest świadomy popełnienia żadnego przestępstwa. Jego obrona starała się przedstawić go jako niewinnego biurokratę, przeciążonego administratora, który po prostu wykonywał rozkazy. Jego kłamstwa nie pomogły mu jednak uniknąć sprawiedliwości. Kiedy 3 listopada 1947 roku amerykański sąd wojskowy ogłosił wyrok, Oswald Pohl został skazany na śmierć przez powieszenie. W prywatnym liście z dnia 1 czerwca 1948 roku Pohl szczegółowo opisał sposób, w jaki był traktowany w niewoli. Twierdził, że zmuszano go do noszenia kajdanek przez cały czas, że był kopany i bity przez strażników, w wyniku czego stracił dwa zęby. Zgodnie z jego słowami, jeden z członków zespołu śledczego zareagował na przemoc i przerwał nadużycia. Pohl prosił o ułaskawienie, ale jego prośba została odrzucona. Na wniosek sędziów sąd wznowił posiedzenie 14 lipca 1948 roku, aby rozpatrzyć dodatkowe materiały przedstawione przez obronę. 11 sierpnia 1948 roku Trybunał wydał ostateczne wyroki, podtrzymując większość wcześniejszych decyzji, w tym wyrok śmierci na Pohla, jednocześnie nieznacznie zmniejszając niektóre kary pozbawienia wolności dla innych oskarżonych. Podczas procesu Oswald Pohl zaczął spotykać się z księdzem rzymskokatolickim i ostatecznie powrócił do wiary katolickiej. W 1950 roku jego nawrócenie zaowocowało publikacją książki Credo – Moja droga do Boga, która ukazała się za zgodą Kościoła katolickiego. W swojej książce Pohl przyznał, że jako generał SS stał się winny i wyznał szczere przyjęcie całej winy i wszystkich grzechów. Dodał, że upadek jego przekonań politycznych i ideologicznych spowodował wewnętrzną pustkę, która ostatecznie doprowadziła go do wiary w Jezusa Chrystusa. Można się jednak zastanawiać, dlaczego droga do Jezusa otworzyła się przed nim dopiero po tym, jak przyczynił się do systematycznego mordowania milionów ludzi poprzez przymusową pracę, głód i eksterminację w obozach koncentracyjnych.
Kiedy Pohl został powieszony 7 czerwca 1951 roku w więzieniu Landsberg w Niemczech Zachodnich, miał 58 lat. Jego ostatnie słowa brzmiały: Spędziłem ponad 30 lat jako żołnierz, zawsze wykonywałem rozkazy i pozostałem wierny mojej przysiędze wierności. Jestem gotowy. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.